Tylko głośno, by do ciebie wracać.
Każdą nocą złotą.
Ej, nie znam słów, co mają jakiś większy Co?
sens.
Jeśli tylko jedno,
Jedno tylko wiem,
być tam. Gdzie?
Zawsze tam, gdzie ty.
Słuchajcie, to jest Lady Pank. Kto zna, ten śpiewa głośno z nami. Pięknie tutaj dzisiaj u was, naprawdę. Cieszymy się, że możemy tutaj grać dzisiaj. Wszystkie łapki w górę, uwaga, lecimy. Trochę godzin w trasie było, ale w ogóle nie żałujemy. Uwaga, ej, ej. Raz, dwa, trzy i...
Ja siedziałem w aucie sam, w radiu grałem. Gdzieś na polu paląc gram, w nocy spadający gwiazd. Rozkminiałem cały świat, priorytety zmienił czas. Hejs przynosił dobry gras, beton przemierzałem świat. Ja siedziałem w aucie sam, w radiu grałem. Gdzieś na polu paląc gram, w nocy spadający gwiazd. Rozkminiałem cały świat, priorytety zmienił czas. Hejs przynosił dobry gras, beton przemierzałem świat. Mój telefon robi pik pik, a oni chcą mieć ten hit hit, więc piszę go tutaj w mig mig, jak mig mig, ej, i jak ta Niki, jej dupa jest swój big big, ale to, co ma w głowie, się to liczy, ej. Chciałem wyrwać się z tej dziczy, zakręt wtedy był udany, jakbym został na ulicy. W mieście mówili mi mistrz kierownicy, na wachę to codziennie przeznaczałem wszystkie pliki. Ej, jadę z ziomkiem sobie Audi, jadę z ziomkiem sobie Lexem. Nie mam dzisiaj żadnych barier, bo zakazy wszystkie. Te zakazy wszystkie pierwsze wieki Janka nie dogoni, no bo wszędzie cisnę 200. Teraz jest pięknie, ja jem sobie śniadanie. Dzwoni do mnie mordeczka, mówi: Kubuś, lecę sobie na bicie, chociaż raczej to pływanie. Kiedyś było inaczej, raz, dwa, trzy, ej. Ja siedziałem w aucie sam, w radiu grałem. Gdzieś na polu paląc gram, w nocy spadający gwiazd. Rozkminiałem cały świat, priorytety zmienił czas. Hajs przynosił dobry gras, beton przemierzałem świat. Ja siedziałem w aucie sam, w radiu grałem. Gdzieś na polu paląc gram, w nocy spadający gwiazd. Rozkminiałem cały świat, priorytety zmienił czas. Hajs przynosił dobry gras, beton przemierzałem świat. Beton przemierzałem świat, zobacz, ilu z nas zostało naprawdę, ilu zabrał czas. Ej, a ziomy stare z piaskownicy, każdy siano teraz liczy i się spełnia syn z ulicy. Jeden marzy o Versace i mu w życiu idzie raczej. Drugi top jeden na macie, trzeci tylko o temacie. Czwarty talent wojskowy, ale trochę się pogubił, chociaż obie nogi sprawne, wygrał melanż, no i dupy. Ja na brudy, jak nie na polu, to siedziałem w barach. Betę sprzedać też musiałem, bo blachy komenda znała. Z Marią koniec związku, ona była w szoku, jak nawinął soku. Wszystko się zmieniło, jak u Vivaldiego.
Słuchajcie, wariaty, ostatni raz lecimy głośno ten refren. Tak, żeby nas usłyszeli 50 km stąd, to tak przynajmniej. Wszystkie łapki w górę, uwaga! Raz, dwa,
raz, dwa, trzy, hej! Ja siedziałem w aucie sam, w radiu grał. Gdzieś na polu balon gram, w nocy spadających gwiazd rozkminiałem cały świat, priorytety zmienił czas. Hajs przynosił dobry glas, beton przemierzałem świat. Ja siedziałem w aucie sam, w radiu grał. Gdzieś na polu balon gram, w nocy spadających gwiazd rozkminiałem cały świat, priorytety zmienił czas. Hajs przynosił dobry glas, beton przemierzałem świat.
Zróbcie dla siebie ogromny hałas, naprawdę, pięknie.